Witam wszystkich, z tej strony ja, czyli Almightly. Dzisiejszym odcinkiem zaczynam serię ważenia boosterów oraz otwieraniu ich. Pewnie zastanawiacie się, czemu będę je ważył i na czym to polega. Jak się domyślacie, polega to na ważeniu boosterów, na niczym innym. A skąd to się wzięło? Zaczęło się to w momencie, kiedy ludzie, którzy zajmowali się sprzedażą boosterów i kolekcjonowaniem boosterów, zrozumieli, że boostery można ważyć i dzięki ważeniu można wyłapać, czy są w nich holo lub nie. Na przełomie wielu lat to się zmieniało, niektóre dodatki wracały do możliwości ważenia, inne nie. Najczęściej najbardziej popularne ważenie jest ważenie starych boosterów. Starych, czyli od base setu do praktycznie Neo, niektóre Skyridge i tak dalej. Nawet niektóre z boosterów sprzed dwóch, trzech lat, jak Crimson Invasion czy Forbidden Light lub te pod, tym podobne. Dotarła do mnie wreszcie przesyłka z booster boxem Rebel Clash, więc otworzę go i będziemy co tydzień otwierać, ważyć i sprawdzać tak naprawdę, czy sprawdzi się to w przypadku Rebel Clash. Z doświadczenia wiem, że ostatni dodatek Sword and Shield niestety nie dało się zważyć, nie miało to żadnego sensu. Zobaczymy, jak jest w tym dodatku. Pewnie zastanawiacie się, czemu tam dorobił. Ja nie robię to z ciekawości. U nas rynek kart wygląda troszkę inaczej niż w takich Stanach na przykład. Generalnie ważenie bardzo popularne stało się w Stanach, ponieważ jest tam dużo sklepów, które sprzedają boostery, sprzedają karty, sprzedają cały merchandise z Pokemonami. Więc ludzie po prostu chodzili do tych sklepów, wyciągali z paczek, no i z booster boxów i ważyli je, no co nie jest zbyt fair. U nas się to nie sprawdza, ponieważ w sklepach już się nie sprzedaje boosterów ani nic, co jest związane z Pokemonami. Jedynie można dostać takie w Empiku, chociaż prym u nas wiadomo raczej takie opakowania, jak widzicie właśnie na ekranie. Przez co ważenie tak naprawdę nie ma sensu. Oczywiście, tak jak mówiłem wcześniej, ważenie też nie jest fair wobec innych ludzi, którzy zbierają, ponieważ jak już znajdzie się na to sposób, to wyciąga się te lepsze boostery, resztę zostawia. No i ktoś, kto właśnie chce zbierać i chce w końcu trafić jakąś tą wymarzoną kartę złotą, czy jakąś ultra rare, no to może się <laughs> zdarzyć tak, że nie dostanie nigdy. Koniec tego gadania, będziemy zaczynać. Krótki wstęp. W lewym dolnym rogu widzicie wagę. Wagę, którą sobie skaluję jedną złotówką, która waży pięć gram. Prawa strona to jest mój ekran główny, czyli telefon komórkowy, kamerka. Mam kartkę, której będę pisał. Mam koszulki, mam długopis. No i oczywiście mam też booster boxa, jak widzicie. Nowy, nieodpakowany. Pakujemy go. Na początku może powiem, jak to będziemy robić. Najpierw go odpakuję.
Mam oczywiście nożyczki. Pakuję go z folii. Mi się uda w końcu pakować. No, proszę. Pakowany prawie. Będziemy go wyciągać. Jak to będę robił? To jest ważne. Będę szedł od początku, czyli od lewej strony zacznę boosterami. Będę się starał robić po cztery boostery na odcinek, żeby nie zrobić tego za szybko, żebyście też wiedzieli, o co chodzi. Więc będę wyciągał pojedynczo. jeden, dwa, trzy, cztery boostery wyciągamy. Po kolei oczywiście. Resztę odkładam i zostawiam tak jak jest. Są cztery, tak były. Na kartce sobie zapiszę, które to są dokładnie. Będę szedł od góry, od dołu do góry. Zostawię sobie miejsca, będziemy je ważyć. Ten jest pierwszy. Przełożę je tutaj, będę po kolei szedł. Zobaczymy, ile waży ten pierwszy. Pierwszy ma dwadzieścia dwa pięćdziesiąt jeden. Dobra, pierwszy jest. Potem bierzemy drugi. Drugi ma, o, ten już jest grubo. dwadzieścia dwa pięćdziesiąt dziewięć. Minimalna różnica jednak jest. Położę je tutaj obok. Teraz trzeci. dwadzieścia dwa pięćdziesiąt sześć. Dobra. I czwarty. Czwarty jest ten. dwadzieścia dwa pięćdziesiąt pięć. Zobaczymy, coś chyba nie tak. dwadzieścia dwa pięćdziesiąt cztery. Dobra. I będziemy lecieć od początku. Zobaczymy, co w tym jest. Mam nożyczki oczywiście. Będziemy obcinać. Może mi się nie uda, uda nie, nie odciąć kart. Będziemy wyciągać. Kod oczywiście będzie dla Was. Oj, oj, to nie chcą wyjść. Dobra. Przekładamy raz, dwa, trzy, cztery. Kod odchodzi. Kod pokażę na koniec. Gdzie co to jest? Dobra. Jest na tu. Jest Helioptile. Barbaracle. Energia. Palpitoad. Capture Energy. Chatot. Rolycoly. Meditite. Grubbin. Electabuzz. To tu jest Reverse Holo tylko. Czyli piszę Reverse Holo. Jeden, żeby było jasne. To odkładam na bok. Do paczuszki. Żeby było prościej później.
Żeby wiadomo, które jest które. Kod do środka. Jedziemy drugą. Teraz, która ważyła dla powtórki dwadzieścia dwa pięćdziesiąt dziewięć. To jest ten najcięższy booster. Obcinamy. Śmieć na bok. I wyciągamy. Dobra. Kod na bok. trzy, cztery. I lecimy. Energia. Lampent. Hawlucha. Morgrem. Lecimy dalej. Stanki. Clefairy. Voltorb. Nosepass. No i krzywo było. Przesuniemy tak. Wingull. O, Bewear. I u, nieźle. Galariański Weezing. No, się poszczęściło. Czy jednak te dwadzieścia dwa pięćdziesiąt dziewięć to był dobry drop. Naprawdę. Trzeba sobie to zapisać później. Będziemy zapisywać na bieżąco. Kody podam oczywiście później też. Będziemy sprawdzać, co tam się dzieje. Dalej. Dobra, druga paczka. Teraz będzie trzecia. Ta oto. W ogóle ładne arty mi wyszły. Rillaboom. Obcinamy. Ta paczka ważyła dwadzieścia dwa pięćdziesiąt sześć. Czyli była trzecia, jeśli chodzi o wagę. Kod na bok. Troszkę booster zniszczony. cztery. Przekładamy. I lecimy. Growlithe. O. Full Heal. Butterfree. Energia. Hattrem. Cursed Shovel. Falinks. Barboach. Arrokuda. Stufful. I Lotad. Ten był słaby. Akurat. Pomijam fakt, że źle przełożyłem. I trafił się tak naprawdę tylko Full Heal i Butterfree. Te dwa.
Ale mogło być lepiej. Cóż, pakujemy do paczki, otwieram następny. Ostatni, czwarty. Będziemy zaraz podsumowywać. Ten waży, znaczy wagę, żebyście widzieli. Starujemy. Starowało się, więc wyłączam, włączam. Czekam. Coś jest i tak. Jeszcze raz. Jest. Super. pięć zero. Ten ostatni waży dwadzieścia dwa pięćdziesiąt sześć. Zamieniamy jeszcze raz, położymy. dwadzieścia dwa pięćdziesiąt pięć. Są różnice w gramach, czasami w tych miligramach, czasami różnica w miligramach to jest dużo. Bieramy. Wyciągamy. Wyciągnięte. Kod na bok. Przekładamy. cztery. Jedziemy. Energia. Carkol. Hattrem. Pokeball. Koffing. Hmm. Nieźle fajny art. Impidimp. Impidimp. Shinx. Sandygast. A, śmieszne w sumie. To jakiś lód roztopiony. Rolycoly. O! Reverse Shuckle. Ładnie, ładnie. I uuu, Inteleon V. Nieźle. Czym jaki jest stan? Wiecie, w miarę ok. Troszkę zagięcie u góry. Ten obok jest zniszczony. Ale no ładny. Drop ładny. To był ten dwadzieścia dwa pięćdziesiąt pięć, czyli czwarty ostatni. To naprawdę wyszło na to, że najlepszy drop z tych wszystkich miał jednak ten średni ciężkości. No cóż, pod koniec filmiku wkleję kody. To już na dzisiaj koniec. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Mam nadzieję, że będzie wszystko szło zgodnie z planem i co tydzień będziemy się spotykać, otwierać nowe. Dawajcie znać, co myślicie o tym otwieraniu, ważeniu i czy macie jakiś pomysł na to, jak można to usprawnić. Jeśli tak, dawajcie znać, subskrybujcie, komentujcie i widzimy się za jakiś czas. To mówiłem ja, Almightly. Dzięki wszystkim i do usłyszenia wkrótce. Na razie.